trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nie był szczęśliwym dniem dla kapitana pilota Meriana Coopera, słynnego hollywoodzkiego producenta, reżysera King Konga i współtwórcy siódmej Eskadry Kościuszkowskiej walczącej ramię w ramię z Polakami przeciw bolszewikom. W trakcie wojny tak zalazł im za skórę, że według informacji polskiego wywiadu za jego głowę wyznaczono nagrodę w wysokości pięciuset tysięcy rubli. Tego dnia podczas przelotu nad drogą Łuck-Równe został ostrzelany przez kawalerzystów z armii konnej Budionnego. Kozacy otoczyli maszynę, wyciągnęli go z kabiny i zdarli z niego ubranie i buty. Uratował go sweter z naszywką i stopniem podoficera z poboru kaprala Franka Moszera, za którego się też podał. Osiem miesięcy spędził w nieludzkich warunkach w niewoli, aż w końcu, uzbrojony w scyzoryk wraz z dwoma polskimi oficerami, brawurowo uciekł z obozu. Niecały miesiąc później, dwudziestego maja, Józef Piłsudski w Belwederze w uznaniu jego zasług odznaczył awansowanego do stopnia podpułkownika Coopera orderem Virtuti Militari i Krzyżem Walecznych z dwoma okuciami.